Z pomocą dorosłego naucz się wykonywać ten fantastyczny przedmiot. W Afryce popularnych jest wiele instrumentów muzycznych i wiele rodzajów bębnów, takich jak bongo lub djembe. Wykonamy kolorowy afrykański bębenek. Do stworzenia bębenka potrzebne nam będą cylindryczne pudełko cynowe lub kartonowe, kawałki kolorowego materiału, nożyczki z zaokrąglonymi końcówkami, kolorowy papier marszczony, duża gumka recepturka, klej P V A i materiały do dekoracji, na przykład kawałki włóczki oraz pomponiki. Zamocowaliśmy pokrywkę do tuby i przykleiliśmy do niej papier marszczony po bokach. Już wyschła, więc możemy ją udekorować. Przyczepiamy kawałki włóczki do jednej z dwóch krawędzi za pomocą taśmy klejącej i zaczynamy tworzyć wzór zygzaka od jednej krawędzi do drugiej. Za pomocą kawałka kolorowej taśmy klejącej zakrywamy kawałki taśmy klejącej użytej do zamocowania włóczki do dolnej krawędzi. Dekorujemy pomponikami lub innymi ozdobami. Umieszczamy tubę na kawałku materiału, aby ją zmierzyć. Wycinamy odrobinę większy, nieregularny, okrągły kształt. Przycinamy nadmiar materiału i przymocowujemy go do tuby za pomocą gumki recepturki. Zakryliśmy gumkę kawałkiem materiału. Teraz dekorujemy bębenek kolorowymi piórami. Oto nasz bębenek z piórami. Dobrej zabawy przy tworzeniu bębenków. Zagramy coś?